Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Wiesław, a to pierwszy odcinek z całkowicie nowej serii z Imperator Rome, ponieważ zadałem wam pytanie w jednym z komentarzy pod filmem z serii również Imperatora, ale w której gram Rzymem, czy chcielibyście zobaczyć u mnie równoległą serię, tylko że z państwa barbarzyńskiego, które znacząco różni się od bardziej rozwiniętych państw typu Rzym, Kartagina czy inne tego typu, które jednak nie mają takiej struktury plemiennej, o może w ten sposób. Stwierdziłem, dlaczego by nie, no fajna sprawa, pokażę wam to, bo już grałem takim państwem i dowiedziałem się o nim co nieco, więc myślę, że będzie wam się oglądało to całkiem, całkiem przyjemnie. Oczywiście odpalamy całkowicie nową grę. Nie mam tutaj żadnych zapisów, może jeden by się znalazł, no ale bez sensu zaczynać od środka. I zastanawiałem się, którym państwem możemy zagrać. I wydaje mi się, że najlepiej byłoby, gdybyśmy spróbowali czymś w Galii albo na Półwyspie Iberyjskim. Był głos z waszej strony, żebym zagrał Sarmatią, żeby stworzyć wielkie państwo Lechitów i tak dalej, i tak dalej. Problem jednak polega na tym, że Sarmaci nie mają nic, kompletnie nic wspólnego z polską szlachtą. To, że polska szlachta nazywała się Sarmatami, było tylko, tylko i wyłącznie kwestią prestiżu, takiej legitymizacji swojego pochodzenia i tak dalej, i tak dalej. Po prostu chcieli pokazać, ej, mamy super korzenie, jesteśmy po prostu starym, bardzo starym ludem, który jest ponad tymi wszystkimi chłopami i to dlatego jesteśmy szlachtą, nie? No mniej więcej na tej zasadzie, tak samo jak w wielu państwach uważano, że władza królewska pochodzi od Boga, tak u nas uważano, że szlachta pochodzi od Sarmatów, ale to jest kompletna bzdura i w ogóle się tym nie kierujcie, tak samo jak Imperium Lechitów też jest jedną wielką bzdurą i w formie żartu jak najbardziej spoko, fajna sprawa, fajnie się pośmiać, ale pamiętajcie, że Imperium Lechitów nigdy nie istniało. To są tylko jakieś tam bajdurzenia niektórych osób, które nie mają kompletnie nic wspólnego z historią, a nawet jeżeli kiedykolwiek miały, to ewidentnie coś im w życiu nie wyszło i no, wyszło jak wyszło. Także pamiętajcie o tym. I myślę, że fajnym pomysłem byłoby wzięcie sobie państwa w Bretanii. Wzięcie sobie państwa w Bretanii, na przykład Osismie, ponieważ tutaj z jednej strony jesteśmy całkowicie bronieni, nie jesteśmy w żaden sposób otoczeni przez wrogie państwa, przez wrogie plemiona. No i mamy obok siebie dwa dość słabe państewka, które prawdopodobnie w łatwy sposób będziemy mogli sobie ścisnąć. No chyba że weźmiemy sobie na przykład taką Piktonię, która jest dość potężna. Masz 88 obywateli i 16 miast. Natomiast taka Osismia, no niestety ma tylko 8 miast, a więc połowę, no i połowę ludności 43. Więc tak mniej więcej dokładnie połowa. Mniej więcej dokładnie połowa. Zauważyłem jeszcze jedną ciekawą rzecz, że władcy tych państewek, Boże, no, tribal, zawsze plemiennych, właśnie, zawsze zapominam tego słowa, nie pytajcie dlaczego, bo sam tego nie wiem. Tych państewek plemiennych, władcy tych państewek plemiennych są chyba generowani całkowicie losowo, już na samym początku. Nie są wyznaczeni jakąś tam miarą historyczną, bo i ciężko byłoby to zrobić miarą historyczną, dlatego że Galowie praktycznie niczego nie zapisywali, co było dziwne. Byli dość rozwinięci, ale na przykład znali obróbkę metalu i mogli bez problemu wykonać kolczugi, ale walczyli najczęściej na gołe klaty, ponieważ tak sugerowała ich tradycja, przez co z Rzymianami przegrali to z Kretesem. Tak samo nie zapisywali też swojej historii, swoich myśli i tak dalej, przekazywali je drogą ustną, ponieważ tak mówiła ich tradycja, że należy tradycję przekazywać drogą ustną, przez co o Galach nie wiemy w tym momencie zbyt wiele. Nawet jeżeli Rzymianie by ich zajęli tak czy siak, ale nawet w tej sytuacji jestem pewien, że jakieś tam przesłania pisemne by przetrwały, gdyby ich kultura była troszeczkę inna. Rzym zapisywał wszystko, no i dzięki temu, od pewnego momentu oczywiście, no i dzięki temu wiemy o nim tak wiele. Startujmy. Osismią sobie spróbujemy pyknąć, zobaczymy. O Jezu, o mój Boże. O mój, o Jezu. Dobra, nie mogę zmienić tutaj generałów, od razu wam mówię. I już wam tłumaczę dlaczego. Są to dwie armie, które teoretycznie są nasze, ale tylko w teorii, bo w praktyce wcale tak nie jest. W rzeczywistości one nie należą do nas, one należą do głów innych rodów niż nasz. Do Tautalusów i do Ikujusów. Takie mają ciekawe nazwiska. Są głowy rodów, są również generałami tych armii, co zresztą widać, jakie cudowne z nich głowy, jak ten nie ma w ogóle umiejętności militarnych, on to chyba nie potrafi odróżnić miecza od łuku. Natomiast ten, no cokolwiek tam kiedyś tam pewnie miecz w ręku trzymał, ale nic poza tym, nie?
Okej, no niech będzie. Nie mamy innego wyjścia, nie możemy ich zmienić, ponieważ to są armie ich. To są armie, które należą bezpośrednio do nich, które są im wierne, te wszystkie kohorty są im całkowicie wierne, no i nie mamy na to kompletnie wpływu, kto nimi kieruje. To jest już wola Boża. To jest już wola Boża, nawet jeżeli oni umrą <clears throat> i na przykład inne plemię otrzyma możliwość posiadania swojej armii, no to mimo wszystko ci żołnierze pozostają wierni temu człowiekowi, chociaż umarł przez jakiś czas. Możemy ich usunąć, możemy dać innego generała, ale pod innym generałem nie będą chyba walczyli aż tak skutecznie. Nie wiem, tak mi się wydaje, że tak trochę też działa. Poza tym, jeżeli lojalność tych generałów spadnie poniżej 50%, a jak widzicie, ilość lojalnych wobec nich kohort wpływa negatywnie na lojalność wobec nas, jeżeli ta lojalność wobec nas spadnie poniżej 50%, może dojść do wojny domowej. Jeżeli większość naszych sił będzie nam nielojalna, jeżeli większość naszych sił będzie nam nieposłuszna, może dojść do wojny domowej i nasz kraj może zacząć płonąć. Może się zacząć palić i to nie jest nigdy nic dobrego. Także warto o to dbać, żeby ta lojalność tych przywódców klanów była jak najwyższa. Maksymalna ilość w tym momencie tej lojalności to jest 80%. Mamy 75, więc na razie nie ma sensu jej podnosić, ale tak na przyszłość. Wystarczy później sobie kliknąć bribe, no i oni wtedy są zadowoleni. Co prawda rośnie korupcja, ale to są szczegóły. Ale to są szczegóły. Przydałoby się kogoś zaatakować. Przydałoby się zaatakować kogoś tak szybko, jak to możliwe, zanim jeszcze nie zawiążą sojuszy, a my już nad sojuszami powinniśmy pracować. Weźmy sobie sojusz koniecznie z nimi i koniecznie z nimi, ponieważ dzięki temu mamy fajną, patową sytuację. Znaczy, inaczej, szachujemy po prostu te plemiona tutaj, nie? Pod warunkiem, że te plemiona nie wejdą w żadne interesy z tymi dwoma plemionami, no to my jesteśmy po prostu w tym momencie OP. No to my jesteśmy w tym momencie OP. I jeszcze jedna fajna sprawa związana właśnie z naszym wojskiem, ponieważ w związku z tym, że to jest wojsko plemienne i nie należy bezpośrednio do nas, my za nie nie płacimy. Zyskujemy podatki, zyskujemy z umów handlowych, no w tym momencie nie, bo żadnych nie posiadamy, ale w przyszłości na pewno. No i musimy płacić również pensje osobom zasiadającym chociażby na jakichś ważnych stanowiskach państwowych. Natomiast nie uiszczamy kompletnie żadnych opłat związanych z armią, pomimo tego, że posiadamy 8000 ludzi, 8 kohort. Fajna rzecz. Trzeba zawsze uważać na narody, na ludy plemienne, ponieważ one posiadają sporą ilość wojsk Za które w dodatku nie muszą płacić. Więc zawsze trzeba na nich uważać. Zawsze trzeba na nich uważać. Mamy niestety bad research ratio. Sami zresztą widzicie, mamy tylko 11%, <clears throat> no prawie 12%, co nie zmienia faktu, że maksymalna ilość to jest 300%. Więc no, jesteśmy w ciemnej pupce. Przykrość, ale nic się na to nie poradzi. <clears throat> To jest spowodowane to tym, że mamy po prostu mierną ilość obywateli. Obywateli mamy chyba tylko tutaj i tutaj. Bo jak tak patrzę po innych, to no nie ma. No panie, no nie ma. Nie ma więcej obywateli. Większość naszej populacji stanowi populacja plemienna. Ludy plemienne, więc no jest przypał. Tutaj mamy jedną rodzinę, która czuje się źle. Której lojalność spada ze względu na to, że jest poniżona, bo nie posiada odpowiednich stanowisk państwowych. Spróbujemy gdzieś ich wcisnąć. Zaraz zobaczymy, czy o, na przykład ta laska ma aż 9 punktów. Zaraz, zaraz spróbujemy ją gdzieś tam wcisnąć. Czekajcie, tutaj na przykład typ ma dychę. O Boże, on w ogóle ma dychę. O Boże, jaki on jest dobry. Ile on ma dychę. O Boże, jaki on jest najlepszy. Ty, w ogóle jacy oni są wszyscy dobrzy. Jezus Maria. Chryste Panie. O, na przykład za tego możemy ją wcisnąć. Chyba że o nie, bo mamy tylko mężczyzn, okej. Niestety to plemię jest nastawione tylko i wyłącznie na to, żeby mężczyźni byli u władzy, tam posiadali jakiekolwiek stanowiska państwowe. To stanowi problem, bo na przykład utalentowane kobiety, no niestety tutaj są całkowicie wyłączone ze wszystkiego. Dobra, weźmy tego typa, który ma szóstkę. Może wystarczy chociaż 2%. O. Spróbujemy gdzieś tam ich jeszcze wcisnąć, jak będzie taka możliwość i będzie taka okazja. 101 punktów to jest koszt. Tribal Chief plus 1%. Co on ma takiego, że jest plus 1%? Nie mam bladego pojęcia. Mniejsza z tym. Herbalizm must have od razu. Od razu bierzcie, ponieważ to zwiększa tempo opracowywania każdej technologii aż o 5%, więc myślę, że warto. Myślę, że to jest naprawdę fajna rzecz. Możemy też stworzyć sobie trade route do naszej stolicy i weźmiemy sobie chyba zboże, bo dzięki temu nasza populacja będzie dużo szybciej rosła, poza tym nasz manpower będzie większy. No a jako małe państewko myślę, że to jest dobry pomysł, żeby tak zrobić. A my robimy już sobie na szybkości Fabricate Claim, no zaraz, bo potrzebujemy 202 punktów, a w międzyczasie zobaczymy, czy oni przypadkiem nie zawrą jeszcze z kimś jakiegoś sojuszu, albo ci. O, ci już są na przykład w lidze defensywnej z Namnetią. Ci nie mają żadnych, więc spróbujemy do tych sobie podbić. O kurde, no i akurat, o nie, z Namnetią i z Wenetią. Dobra, to jest kto? Wenelia. Kurde, oni nie chcą. Planning your demise. Oni planują jakieś gówno w stosunku do nas, bardzo nieprzyjemnie. Offer guarantee.
Nie możemy im, kurde, żadnego sojuszu zaproponować. Nie wiem dlaczego, ale nie możemy w żaden sposób O! <gasps> Ło, no to jak mamy Piktonię, słuchajcie, to elo. <clears throat> To już nikogo się chyba nie boimy za mocno. Może bez przesady, no trochę się tam boimy, ale nie przesadzajmy tym strachem. Podeślijmy naszych ludzi w tą stronę i może sobie zwerbujmy jeszcze kilka jednostek. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. Sześć kohort, myślę, że wystarczy z naszymi zarobkami. Będziemy mieli jeszcze dodatkowe przychody związane z drogami handlowymi, więc myślę, że to wystarczy w 100% na to, aby utrzymać armię, którą w tym momencie sobie tworzę. No i weźmiemy sobie jakiegoś lepszego generała niż tych dwóch półgłówków. O, ale jak widzicie... O, proszę bardzo. A nie, bo to... O, okay. Ja muszę go wyłączyć oczywiście. Nie mogę go... Ej! Proszę stąd wyjść. Co wy tu robicie? No i dupa, on sobie przywłaszczył te jednostki? Co kurde kaman? Bo nie można ich... Nie można ich rozdzielić? A nie, create new unit, dobra, mogę. W porządku. <clears throat> Aczkolwiek oni mogą sobie tworzyć swoje własne jednostki, jeszcze tak nawiasem mówiąc, co może być pewnym problemem. Co może być niestety pewnym problemem. No, na przykład weźmiemy sobie tego i jeszcze doszkolimy co nieco. Na przykład dwa wozów sobie doszkolimy. Albo dlaczego by nie? Albo dlaczego by nie? Lojalność. Dobrze, niech będzie. Niech będzie. To dlatego stanowi to pewien problem, bo niestety, ale czasami zdarza się, że oni po prostu produkują tych ludzi na potęgę i na przykład jeżeli mamy już troszeczkę większe państwo plemienne, no to są ludzie, którzy są wodzowie, którzy mają po 20 tysięcy ludzi pod sobą, nie? I nie ma prowincji, w których można by ich ustawić, żeby oni nie ginęli. No bo te prowincje nie są zbyt rozwinięte, nie oszukujmy się. <clears throat> Więc giną cały czas, tracimy przez to manpower i jest przypał, nie? I jest spory przypał. Cóż możemy sobie tutaj ciekawego zrobić? Może weźmy sobie National Tax, Property Tax, żeby troszeczkę więcej zarabiać pieniążków. Oni mają już z kimś sojusz, mają sporo sojuszy. Aha, declare war. O nie, i Piktonia nam nie odpowie, ale przypał. Czekajcie, musimy szukać nowych sojuszników. Na przykład tych możemy sobie znaleźć. To już zawsze będzie dla nas wsparcie, słuchajcie. To już zawsze jest jakiś plus. Tutaj już niestety nie przyjmą od nas sojuszu. Oni również nie. We have too many relations. Czyli z nimi... Kurde, czy my możemy ich wywalić z sojuszu? Bo ja bym chciał bardzo ich wywalić. Breaking Alliance, Namnetia. A, Dissolve the Alliance, tu jest. Dissolve the Alliance.
Bo oni nie chcą z nami i declare war. I tu Redonia nam pomoże, ale nikt więcej. Kurde wełe. Ale na przykład tutaj możemy Turonię sobie wziąć za sojusznika. Ich możemy sobie wziąć, są jacyś mali. Tych sobie weźmiemy. Offer Alliance. Offer Alliance. Declare War i teraz mamy. Aha, bo musimy poczekać. Dobra, będą. Dobrze, będziemy mieli wystarczającą ilość sojuszników prawdopodobnie. Teraz zobaczymy, co z tego wyniknie. Czekajcie chwilę. Declare War. Redonie, we have a diplomat en route. Jeszcze, jeszcze chwila. Już możemy ich zaznaczyć, już możemy ich wezwać. I czy jeszcze kogoś możemy sobie... Możemy jeszcze temu na przykład zaproponować sojusz. Więc zaproponujmy mu sojusz. Zawsze to kilka dodatkowych kohort na plusie dla nas. Warto o to zadbać, żeby mieć jak najwięcej sojuszy. I teraz declare war i wzywamy wszystkie plemiona. A może jeszcze z kimś się uda? Nie, już mamy too many. Mamy too many. Niestety. Wypowiedzmy wojnę. No chyba, że oni. Oni mają troszeczkę. O, oni mają na przykład tylko dwa państwa. Namnetię i Curiosolite. No to spoko. To upieczemy w sumie dwie pieczenie na jednym ogniu. Wszyscy tutaj się zgadzają na to, aby nas wesprzeć. No boję się, że ci co prawda tutaj będą mieli problem z przejściem, ale pozostała trójka nie będzie miała z tym problemów prawdopodobnie, bo i Redonia, i Aulercja, i Turonia leżą w takiej linii, że będą mogły sobie bez problemu między sobą. A, bo ja nie mam tutaj casus belli, no to nie mogę im przecież, prawda. Muszę tutaj, jednak muszę im wypowiedzieć. Czyli będziemy mieli na głowie tych, tych i tych. Dobra. Dobra, myślę, że sobie jakoś poradzimy. Próbujmy. Próbujmy. Próbujmy walczyć, próbujmy wojować. Mój Boże, niby pierwszy odcinek, ale mój Boże, co za problem. Trzeba się bić, trzeba się tłuc. Bo to nie ma innego wyjścia, słuchajcie. Próbujmy połączyć naszą armię i wkroczyć na nich tutaj. O, oni teraz nie mają w ogóle tego. O, nie mogę na nich wkroczyć. Kurde wełe. To jest przypał duży. To jest przypał duży. Dobrze, zniszczyli im chyba jakąś tam armię. O, my już idziemy na ich 1000, więc zawsze coś tam. O, i jednego ich wodza zniszczyliśmy z tego, co widzę. Świetnie, oni się tam znowu tłuką, a my w międzyczasie staramy się przejąć ich fort. No i jakieś tam prowincyjki. I mamy kolejne oferty handlowe. No wojna tutaj rozgorzała mocno. Miejmy nadzieję, że ta wojna będzie wygrana. Zobaczymy, co z tego wyniknie i co z tego wyjdzie. Jak najszybciej postaramy się ją zakończyć.
Centralizacja. Ja bardzo chętnie tę centralizację przyjmę, bo centralizacja wpływa bardzo pozytywnie na wiele aspektów. Znaczy, nie zawsze oczywiście, ale na cywilizację chociażby, nie? Poziom ucywilizowania naszego państwa znacząco wzrasta, więc to jest fajne. Wszystko zależy od tego, jakie państwo chcecie kreować. Czy chcecie później stworzyć z tego państwa państwo cywilizowane, co możemy zrobić w decyzjach. Możemy na przykład sobie autokrację, demokrację i tak dalej, nie? W ogóle patrzcie, możemy Armorikę sobie elegancko zjednoczyć. Unite Armorica. Form Galatia, o panie. Możemy Galatię stworzyć i Galię nawet możemy stworzyć. Łocie, panie. Łocie, panie. Fajne, fajne, fajne. Dobrze, może sobie stworzymy Galię. Zobaczymy, czy nam się uda przede wszystkim, bo to, kurde, różnie może być, słuchajcie. Oho, tłuką się. Idziemy im z pomocą, bo jeszcze tu 7000 ludzi wbija. O, przegramy. Chyba, no nawet na pewno przegramy tą bitwę. Niedobrze bardzo, niedobrze. Kurde, jakie posiłki im tu weszły. Jakie posiłki im tu weszły. Oni się wszyscy, kurde, debile skupili tutaj, no. Ale już tutaj zaraz im... Oho. Wytłukli nam całą armię? Nie, jeszcze mamy jakąś tutaj dwie armie. Jeszcze tutaj dwie armie posiadamy, więc tyle dobrego. Czy my możemy wynająć tych ludzi? Nie możemy. Jeszcze, ale już niedługo będziemy mogli sobie wynająć tych najemników. Już, dobra, to już to państwo praktycznie im upadło. No sami zobaczcie, że tutaj już jest wszystko przejmowane od nich praktycznie. Nie mogę jeszcze do 54 roku żądać od nich oddzielnego sojuszu. Trochę przypał, ale nic na to nie poradzę. Kto tutaj jest Scornful? O, wy macie całkiem niezłe te. Całkiem niezłe umiejętności religijne. Duratus. Dobra, to weźmy jakiegoś Duratusa. Duratus. Na przykład ten, bo ten jest w miarę młody, już nie powinni być scorned, bo już mają 2%, więc w przyszłym miesiącu już powinno być wszystko ok z nimi. A mamy już wystarczające środki? Nie. Two times the disband cost, a 36, czyli potrzebujemy około 73 dukacików. No, oni nam tutaj mocno zajmują teraz ziemię. O, już weszli do naszej stolicy, to już sobie za bardzo tych mercenariesów nie wynajmiemy. To już będzie z tym ciężko. No ale trudno, no ale trudno, patrzcie, no to państwo już praktycznie tutaj nie istnieje. Lećmy od razu, zajmijmy im wszystko, żeby nie mogli sobie szkolić nowej armii w międzyczasie. O, boję się, że oni mi tutaj, zanim my tam dotrzemy, to oni nam już wszystko zajmą.
Zobaczymy, co z tego wyniknie, co z tego wyjdzie. My już biegniemy tam na nich. 3 kontra 5 tysięcy. Powinniśmy to wygrać, a przynajmniej mam taką wielką nadzieję. Tak jest, bezproblemowo. I lećmy tutaj, zajmiemy im całe państewko. Mamy -2, Sue for Peace. Niestety nic nie możemy tutaj przejąć, nic nie możemy tutaj zająć. Możemy to ewentualnie przejąć, ale to nawet nie dla nas, prawda? Więc to trochę przypał. Nie wiem, czy my tą wojnę wygramy, to będzie krótka seria. <laughs> To będzie bardzo krótka seria, jeżeli nam się to nie uda. Oho. Ale mamy, patrzcie, mamy 12% na plusie. Ale mimo wszystko mamy 12% na plusie. Zaraz nam zajmą całe państwo i ja nie wiem, czy wtedy nie będzie White Peace, tak? Czy co? Nie, decline. A nie, czekajcie. Do nas. O kurde, bierzemy. Akceptujemy. A, wygraliśmy wojnę. O XD. Dobrze, we did this. Udało nam się. Kurde, czasem jeszcze nie do końca rozumiem tych traktatów pokojowych, ale w porządku. Dlaczego by nie? Dlaczego by nie? Udało nam się wygrać wojnę, to najważniejsze. Przetrwała nasza główna armia. Będzie chyba dwie nasze armie. Debilem i ta nasza armia, faktycznie, nasza, którą sami wyszkoliliśmy. No i jesteśmy potężniejsi, słuchajcie. Jesteśmy potężniejsi. Przejęliśmy kolejne plemię i niedługo będziemy szykować się na Wenecję. No i wtedy będziemy już posiadać znaczną większość Bretanii. Fajna rzecz, fajna sprawa. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Mam nadzieję, że będziecie czekać na kolejne odcinki. Postaram się je przeplatać do czasu premiery. Postaram się wstawiać te dwa odcinki dziennie. Dzisiaj może być niestety tylko jeden, ale zobaczę, czy wieczorem uda mi się coś nagrać, czy nie, bo dzisiaj mam straszny zapierdziel, bo wiecie, sprzątanie przedświąteczne, zakupy, wszystko naraz. No, wiadomo, jak to jest przed świętami. I w związku z tym, że nagrywam to wszystko w miarę na bieżąco, no to ciężko, no to ciężko. Zachęcam Was do wszelkich aktywności YouTube'owych, zachęcam Was też do tego, czyli tam subskrypcje, łapki i tak dalej, komentarze. Zachęcam Was też do tego, żebyście wpadali na mojego Twitcha, gdzie streamuję również gry Paradoksu, nie tylko, bo pojawia się tam mnóstwo innych gier, ale gry Paradoksu goszczą tam dość często, zwłaszcza teraz, kiedy Imperator jest możliwy do streamowania, więc zapraszam Was bardzo serdecznie, dzięki za to, że wytrwaliście do końca i do zobaczenia do następnego odcinka. Trzymajcie się, czułeczko.